Budżet partycypacyjny jest to taki proces, w którym mieszkańcy, różne grupy mogą współdecydować o przeznaczeniu części środków, najczęściej środków publicznych. Jeśli mówimy o szkolnym budżecie partycypacyjnym, to jest to taki właśnie budżet partycypacyjny w skali mikro, w skali szkoły. Polega on na tym, że jest określona kwota pieniędzy, z różnych źródeł może pochodzić i o tym, na co wydać te środki, decydują przede wszystkim uczniowie, ale ogólnie społeczność szkolna. W zależności od szkół mogą to być nauczyciele, rodzice również. W naszej fundacji Szkolne Budżety realizujemy już od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tak sukcesywnie staramy się rok do roku zapraszać różne szkoły, nowe szkoły za każdym razem z województwa, a w tym roku też z Warmii i Mazur, do udziału w tym procesie. To jest coś nowego, od paru lat się dzieje w Polsce, natomiast też na całym świecie są to procesy, które służą temu, by aktywizować młodzież, dzieci, by przyzwyczajać ich do aktywności społecznej, aktywności obywatelskiej, by troszeczkę odpowiadać na problem, że młodzież nie jest zainteresowana polityką, sprawami publicznymi, uważa, że to nie, ich nie dotyczy. Tak? Czyli to jest takie pokazanie, że oni też mogą, nawet jak są mali, decydować o pieniądzach, czyli o czymś, co jest bardzo ważne. A w szkole jest to też szczególnie ważne, no bo oni tutaj spędzają bardzo dużo czasu. I dlatego rok co roku staramy się pozyskiwać zewnętrzne środki, żeby nie tylko dawać pieniądze szkołom, te kwoty trzy tysiące czy, czy każdorazowo są to różne kwoty, ale również edukować, bo nikt nie wie, niewiele osób, niewiele szkół jeszcze to wprowadziło, więc wymaga to działań edukacyjnych, żeby nauczyć dzieciaki i, i też nauczycieli, którzy to koordynują w szkołach, żeby wiedzieli, co to jest. Wiele szkół też mamy dobre doświadczenie, kontynuuje to bez naszego wsparcia, czyli po zakończonym procesie pod naszym takim wsparciem sami są w stanie przeprowadzać, pozyskują zewnętrzne środki na to i dzięki temu no, ta wiedza rozszerza się i postawy się zmieniają.
Bardzo ważne jest uczenie naszej młodzieży postaw obywatelskich, postaw przedsiębiorczości i też przede wszystkim współdecydowania o tym, co jest w szkole, żeby umiały zobaczyć, ile trzeba włożyć pracy i trudu, żeby przekonać swoje koleżanki i kolegów do różnych pomysłów, ale też żeby napisać projekt takiego budżetu szkolnego, zrealizować, zmieścić się w ramach finansowych, czyli żeby w taki sposób zorganizować tą całą naszą społeczność szkolną, żeby wiedziała też tak naprawdę, co to jest ten budżet partycypacyjny, szkolny, żeby też odczuli, że ta szkoła jest ich szkołą i że mają tutaj możliwość współdecydowania o tym, co się dzieje. To jest też przede wszystkim kształcenie postaw obywatelskich, które mamy nadzieję w przyszłości zaowocują tym, że będziemy mieli wspaniałych obywateli naszego kraju.
Poprzez udział w szkolnym budżecie partycypacyjnym mamy do Zagospodarowania środki w wysokości trzech tysięcy złotych z Fundacji SocLab oraz tysiąc pięćset złotych od Rady Rodziców.
Wśród wielu zebranych przez nas pomysłów zdecydowaliśmy się wspólnie poszerzyć strefę relaksu w naszej szkole i dzięki niej mamy nadzieję, że codzienny czas spędzony w szkole będzie tylko i wyłącznie przyjemnością dla naszych uczniów.
Poprzez udział w szkolnym budżecie partycypacyjnym nabywamy wiele różnych kompetencji, między innymi odpowiedzialności, współpracy w zespole, planowania oraz przedsiębiorczości. Takie umiejętności na pewno zaowocują w, w przyszłości.
Szkolny budżet partycypacyjny daje bardzo dużo możliwości takiego rozwoju uczniów w kierunku właśnie planowania, gospodarowania środkami, przedsiębiorczości i te umiejętności zostaną jakby spożytkowane też w późniejszym okresie ich życia, tak? Czyli uczą się takich naprawdę bardzo potrzebnych, funkcjonalnych, organizacyjnych umiejętności.
Ci uczniowie, zwłaszcza którzy się bardziej zaangażują, którzy koordynują te działania, którzy tworzą projekty, no to potem właśnie aktywniej włączają się w pracę samorządu szkolnego i realizują różne inne inicjatywy też chętnie w szkole lub poza szkołą.